No dobra, czyli co? Możemy wybrać sobie deck, którym chcemy grać.
Talia potworów, Scoia'tael, Królestw Północy i Skellige.
To nie mów, jaką wybierzesz, stary.
No dobrze, patrz co jest.
Masza przed chwilą tak weszła. Wyszła.
Dobra. Drugi gracz wybiera talię, no to graba.
Ja już wybrałem.
A zobaczymy, jak ci pójdzie, kurde.
A mam też drugi, dobra. Gremista, co to jest, kurde.
Zobaczymy, jak ci pójdzie, Grabson.
Ja to słaby byłem w tego Gwinta zawsze.
Redin kontra Ankrajty. Dobra.
Halo, halo.
Cześć, Martucha.
Halo, halo.
Dlaczego ty z Rudym grasz zamiast ze swoją dziewczyną w moją grę?
Witam.
No ja nie mam pojęcia, no skąd ja mam wiedzieć?
<laughs>
No taki rudy jest, no to...
Przyszedłeś do mnie i nawet mi nie powiedziałeś.
No ja nie wiedziałem dopiero, co ją dostałem tutaj tę grę.
Mhm.
Rudy jest lepszy, kurde.
Tak?
Dobra.
Bo wiesz skąd mam przecież.
Dobra. Dobra. Myślę, że taka dalia będzie ok. Niech będzie, zobaczymy, co tym ugramy.
Kurde.
To będzie ciekawe.
No to pododawali, kurde, sporo rzeczy. Jeszcze chcę wymienić.
No, trzeba będzie jakoś to, kurde, przemyśleć dobrze.
Dobra.
Jaka ja mam umiejętność tutaj?
Ja nie umiem, kurde, w ogóle w tego Gwinta grać.
Czekaj. Stwórz jednostki wojowników klany w liczbie dwóch. A, czyli mamy tu jakąś umiejętność. Dobra, czyli co? Obydwoje teraz...
Ja zaczynam, tak?
Dobra. No zobaczymy, Grabson. W takim razie twój ruch.
Kurde, wiesz co, powiem ci, że ja to przegram od razu.
Wiesz to też trzeba dobrze menażerować tymi.
Zróbmy tak.
Stary, ja tam drakarem już na ciebie płynę, kur.
Kurde, co ty gadasz?
Stary, lecę po ciebie Dakarem.
Nie wierzę. Czy już przegrałem?
<laughs>
Czy ja bym mogła swojej kochanie zagrać, czy mi nie pozwoli?
Słabo cię słyszę.
Pytam się, czy mam mogła zagrać.
No możesz, oczywiście, tylko ściągnij tą gierkę.
No mam już ściągniętą ponad godzinę.
Tak ładnie to wygląda wszystko.
No jest całkiem spoko.
Par.
Na chwałę Skellige. Dobra, a czy tu można skończyć jakąś turę?
Trzymujesz spację.
No, żeś mi to zrobił.
Przymroziło trochę, kurde. Powiem ci. Ty zakończyłeś? Czy nie?
Teraz twoja tura.
Ale ty zakończyłeś, czy nie?
No, użyłem tutaj.
To rozdarcie? Co to jest?
Stary, no.
Bo ja nie wiem, czy ty skończyłeś, czy... Aha, dobra, Ty, no kurde, bez jaj. Ale mi zrobiłeś.
Jebany, tu piorunem siarczystym, ognistym.
<laughs>
Okej.
Wyjebało. Ja już nie mam kart, stary, już koniec.
Dobra. Co? Robimy.
Ale ładnie to wygląda wszystko, fajnie jest zrobione.
Do 100 000 fur beczek smoły.
No, pozostaje tutaj gnój. A.
No taką umiejętność miał jakąś, nie?
Dobra, zobaczmy, co jeszcze dostałem.
To ładnie to wygląda, naprawdę spoko.
Okej. Okej, dobra, czyli teraz moja tura.
Tak jest.
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!
Powitamy.
Oj, powitamy to.
Dobra.
A muszę mieć teraz po prostu nie
Ej, no nie wiem, co tu się stało, to powinno... Ej, dlaczego umiejętność moja się nie zagrała? Dobra, może wiem.
Dlaczego?
Nie wiem.
Masz, a kysz kurde tutaj, stary, z bicza szczelił.
Kurde.
<laughs>
Ładnie.
Ale masz te karty jeszcze tam, kurde, niebezpieczne. To ma jeden tylko?
O! Usługa została przerwana.
O, połączenie zostało przerwane, no kurde.
Ej, koniec.
No graba, w pierdol dostałbyś, no.
Przerwano usługę.
Pogratuluj oponentowi. <laughs>
A, jakieś... Dropy chyba jakieś mam, kurde.
O, no kurde.
Ale połączenie mi jebło. Zobacz, ile mam pingu. Na TeamSpeak, kurde.
No to graba, no kurde, przyznaj się, powiedz czajnik, przegrałeś. Ja bym cię tu rozpiździł.
Czekaj, bo ja cię ledwo słyszę teraz. Kurwa, czy ja mam znowu problemy, kurde, ten?
Graba dedos.
Znowu mam jakieś problemy z netem, kurwa mać.
Dobra, to ja dodam Martuchę. Jaki ty masz, Marta, nick na tym? Na tym czymś?
Nie, nie pamiętam.
Zaraz będę next.
Masza, masz nick po prostu?
Możliwe, nie wiem.
Czemu ty masz taki w ogóle dźwięk jakby ten taki przytłumiony?
Nie wiem właśnie. Normalnie dźwięk na streamie normalnie ja mam, nie? Ale Aśka mi parę razy komputer wyłączała, to raz i coś na TS-ie w ogóle nie działa, muszę...
A puknij w mikrofon.
Co?
Rzeczywiście jest jakby taki ten. Wejdź w ten, w twój GOG Galaxy i w prawym górnym rogu masz nick twój.
Tak.
Jaki masz?
4 4.
M4SH4?
Mhm.
M4SH4. O, jest dobra, invite. Dobra, wysłałem ci. Powinnaś gdzieś mieć tam ten, zaproszenie.
Mhm. Już kiedyś wysłałam, ale nie odebrało.
Okej, tylko ja na przykład nie mogę cię wybrać do gry z przyjacielem.
Czekaj, bo ja jeszcze robię załączę.
Dobra, jestem jakiś kurde lag spike straszny był.
Aha. A mam darmową beczkę w sklepie. Aha, okej. A nie, nie mam beczkę.
Karciochy na każdą okazję.
Beczki z kartami kupuję fajnie.
Mam dobry mikrofon na TS, bo sprawdzałam dzisiaj i się wyłączałam i włączałam.
Mam jedną beczkę.
O, robim trach?
Może w każdej grze teraz musi być ten.
Wow.
Cacuszko. Daj spokój z otwieranie beczek.
No.
Jeszcze. A, i wybierasz jedną kartę, którą chcesz dodać do ten jeszcze, okej.
No. Pawetta, nice.
A teraz?
Też jest słabo.
Kurde, nieźle. Ej, wygląda to naprawdę spoko.
Dobra. Kurde, czy w każdej grze muszą być otwieranie zjebanych skrzyneczek? <laughs>
Ale wiesz, że to jest popularne straszne, nie?
No, tak. Ja nie wiem, co się Marta stało z tym mikrofonem. Tak brzmi, jakby był w ogóle, wiesz, taki przytłumiony strasznie. Ale ja w ogóle nie mogę nikogo zaprosić do gry z przyjacielem. A, jest dobra. A, jest dobra. A, czy Marta chcesz grać, czy jeszcze jedną z grą rewanżową? Kurde, nic nie słyszę, no.
No, nie słychać w ogóle.
No.
Nie wiem.
Jak ty to przyjąłeś? Gdzie to było?
No to po prostu jest gdzieś tam, nie mam pojęcia, gdzie to było. Gdzieś po prostu mi wyskoczyło, że ten...
To czekaj, to ja cię zaproszę.
Aha.
Nie wiedziałem, co kliknąć.
O jest, proszę bardzo, no mam po prostu zaproszenie.
Tam na dole te fioletowe kliknąłeś?
No było, gdzieś zaakceptuj. Weź jeszcze raz spróbuj.
A.
A teraz?
Tutaj anuluję zaproszenie.
Trochę lepiej.
Right. Poszło?
No dobra, mam.
Słabo, Marta, bardzo cicho. No to jest nieźle, a to dużo mają, kurde, umiejętności.
Odrin.
Tak, każda karta ma jakąś ten... Błąd połączenia.
No ale to wiesz, no, naprawdę? Tam jest wczytywanie.
Połączenia do pokoju. Jeszcze masz wczytywanie? To zaraz cię jeszcze raz zaproszę.
No jest wczytywanie, no, tylko ja nie wiem. Dobra, a mogę... A, dobra, wylazłem z gry. Aha, dobra. Ja pierdzielę. Szydy Projekt Red.
To mnie, kurde, Adam truje, żeby zagrać na padzie w Gwinta.
No ponoć na padzie fajnie się gra. Tak.
Po co, jak jest myszka?
No właśnie, po co się męczyć?
No dobra, no zobaczmy, no.
No Adam jest fanem samookaleczania się chyba najwyraźniej.
Najważniejsza jest sprawa temerska.
<laughs> Padem tak, wiesz, trepanuję czaszkę.
Dobra. Weź jeszcze raz mnie...
Tymi wibracjami.
Czekaj. Jeszcze raz mnie zaproś. Teraz będzie mi wyskoczy normalnie. Du, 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 du.
Fajne te beczułki są.
Dobra, jest.
Ale teraz ja nie mam ten...
<clears throat> A teraz?
Jakby nie mam oczekiwania.
O, no normalnie w
Teraz jest dobrze w
O, teraz jest
końcu.
miarę.
git.
No dobra.
Nexos jeszcze raz, kurde. Cześć, Masza.
Boże, nie umiesz ten? Akceptuj.
Cześć.
Teraz masz.
No, to co zrobiłaś, że ci działa już?
Nie wiem. Jestem mądra po prostu.
Nie, dobra. A, no tak.
No.
Nie, żebym zapomniał.
Nie wiem. Nie, bo Aśka mi cały czas wyłączała dzisiaj komputer. Nie, może dlatego coś się stało, nie wiem.
Moim zdaniem to nie od wyłączenia komputera, ale to tam. Kto wie.
No nie, ale parę razy tak było, że ona coś mi poprzestawiała.
Dobra, to dajesz, kurde, Grabson.
Kurde, no teraz ci zaprosiłem i nie poszło. Czekaj, anuluj, dobra. Jeszcze raz, gra z przyjacielem. Hunter, invite. No i poszło.
Dobra. Akceptowałem i nie weszło mi nigdzie.
Zaproszenie wysłane, trwa oczekiwanie na potwierdzenie.
Dobra, weź anuluj jeszcze raz teraz tak.
Teraz ty mnie zaproś, kurde.
Dobra, zapraszam cię.
Patuśka pociśnięta. Dobrze.
Dobra, dobrze.
A, teraz jest akceptuj, dobra. No i git.
Okej.
Drugi gracz wybiera talię. Ej, muszę przyznać, że ładnie ten gwincik wygląda.
Dobra. Drugi gracz wybiera talię teraz do gry. O, jest, dobra. Dobra, okej, zagrajmy i zaraz z Martą zagram.
No, tylko muszę jeszcze zagrać chyba jedną.
Co my tutaj mamy?
O Jezu. O kurde, ty. No nie mam wiedzieć, czy dana jednostka jest jakiegoś tego. Uuu.
No, jeszcze jedną mogę kartę wymienić.
O kurde, stary.
Dobra, no mam takie średnie karty.
Ja nie wiem, mam takie kurwa bydlaki, że nie wiem, jak to rozegrać, stary. No.
Dobra.
Tura oponenta.
Zeżrę ci serce!
Tak, zeżrę ci serce. Co ty na to?
Już?
Mhm.
Masz jaszczurka.
Jaszczurko ludzie.
Kurde. Nie, no naprawdę?
Uncrate.
Dobra, to masz.
Jeb, niedźwiedź, kurwa.
Ty, no co ty zrobiłeś? Kurde.
Niedźwiedź.
Co ty gadasz?
<laughs>
Ale mnie kurde zrobiłeś w ciule.
Stary, zrobiłem cię, kurde, w bambukło.
A jak teraz dam czyste niebo, to nie będzie niedźwiedziem? Bez kitu zmiennokształtny.
<laughs> Nie wiem, czy będzie.
No kurde! <laughs> Jaki gnój, kurde.
Nie wiem, może...
Jebany.
A niech ci Myrhok pochłonie!
Czemu mi zmniejszyłeś? No nie.
Stary, no kurde, no masz już tak dużego, no. Chyba.
Masz dużego?
To jest jeszcze fajnie, bo mogę na przykład użyć tego mojego gościa, żeby osłabić moją jednostkę, nie?
Kurwa, niedźwiedź się zajął ogniem. Kurde, spłonął.
Boże.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
O, mam niedźwiedzia.
No kurwa, czemu ten niedźwiedź wrócił do ciebie? Czemu ona jest taka bezsensowna? Co za zjebana karta? Czemu ona przywróciła tego jebanego niedźwiedzia, kurwa, tobie? Ale przypał w chuj.
O Boże. Co to się stało, stary? Ja muszę zrobić coś takiego, to może będzie głupie.
Okej. What? To było dziwne w ogóle.
To nie stare, to są place'y. To jest taktyka.
Zobaczymy, co zrobisz, kozaku.
Pasuje.
Kurwa, myślałem, że da się jeszcze rzucą te karty, myślałem.
Tak, kurde, jaki cwaniak.
Dobra. Dobra, zbudował golema jebanego. No dobra, no.
To jest trochę inaczej niż powinno być. Moja tura.
Bo kliknąłeś na jego pole? Nie, no nie kliknąłem na jego pole, no nie ma szans.
A nie wiem, dlaczego mi tu się nie stworzył mniejszy golem, ale to może jak on zginie, ale to na koniec rundy powinien się pojawić, nie? No weź tego kurwa drakara, stary, nie denerwuj mnie, kurwa, chuj ci w dupę.
Drakar, płynę.
Koniec, nie ma, kurwa, masz.
Nie, pierdolną mi, kurwa.
Piorunem, kurwa, w niego.
No to kurwa drugi.
Zaraz jeszcze drugim. No kurwa!
<laughs> Płynę ci wpierdolić, kurde.
Dobrze, że mam drugi piorun, kurwa. Masz, kurwa. Ej, czuję, że to wygrałem Nexos, kurde, wiesz? Czuję, że wygrałem to. Wkurwiasz mnie trochę.
<laughs>
Dobra, masz. Ale mimo wszystko, stary.
O mój Boże. Kurwa mać, spaliłem se statek, ja pierdolę.
Dobra.
O mój Boże.
Jebany zajął się ogniem, kurwa mać. Dobra, jeszcze raz, poddaję się.
Dobra, masz jeszcze Geralta. No no!
Ja pierdolę, myślałem, że to oponenta, <laughs> kurwa, drakar spaliłem i ja. <laughs> Kurwa, nie baw się zabawkami.
Oła.
Przecież, kochanie, to tak właśnie działa.
No właśnie wiem, kurwa mać to.
Wiesz, chyba nie wiem, no.
Czekaj, jeszcze idę grabię jeszcze raz pierdolić, kurde.
No ja pierdolę.
Ale ładne mi podeszły karty teraz, kurde.
Nie wytrzymam.
Jak mogłeś to zrobić?
To...
Wstyd.
Czy ktoś ma shota, żeby do top warzywo poszedł?
<laughs> Spaliłem.
<laughs> To by się nadawało.
Najpierw niedźwiedzia mu dałem, teraz kurde.
O Boże.
Masz serce, an Craite.
A jak zostanie zniszczone, jak jest na stole, a nie jak to... Nie, kłamiesz na pewno. No to jest po usunięciu, a nie, że po zabiciu czy coś. Kurde, jakie znowu mam karty, stary. No przegrasz niestety.
No dobra, dobra. Nie pierdziel. Niebezpiecznie bawić się ogniem, kurde.
No, <laughs> szczególnie na drakarze, kurwa.
Zajarał drakara.
<laughs>
<laughs>
Masz serce, an Craite.
No znowu to samo, no stary. Czekaj, a to nie są ci? Nie, dobra, to nie oni. Ale dobra, zaczniemy spokojnie. Masz krowę. Krowa czempionka.
No to grubo, powiem ci.
Ale tylko co to znaczy po usunięciu? Czy po usunięciu to znaczy, że jak ten?
Jak zniknie albo jest koniec tury.
Jak zostanie zniszczony?
W sensie rundy znaczy pewnie.
Kurwa, co to wybuchło? No stary, pojebało cię? Dobra, masz to.
Co za kutas.
<laughs> Ej, czyli jakbym tego użył, to będzie spoko, nie? Bo to wtedy wszystkie padną. No dobra, zajebiście.
Zeżrę ci serce!
Niedźwiedź, chodź tu mi na pomoc.
No nie, no kurde, zjebałeś trochę, bo chciałem wyczyścić, no ale dobra.
<laughs>
Niedźwiedź nie lubi ognia, stary, ja nie wiem, czy ty wiesz o tym.
Kurwa, niedźwiedź dobrze się pali. <laughs>
Kurde. Coś pięknego.
No, zjebanego drakara po prostu.
Ale drugi wtedy się rozbił, nie? Więc dlatego się zastanawiam, co ja, kurde, z tym. No nie, no weź, kurde, stary. Dobra, masz. Kurde, Masza.
I co, mam ci go na
To ty tak piszesz?
Teraz za głośno?
pogrzebach, Rzeku?
Teraz...
Jezu.
No, słychać bardzo.
Kurde.
No, to żeś tam nawalała nieźle.
A teraz? A teraz? Teraz jak?
Teraz nie słychać, czy piszesz.
No bo nie piszę. <laughs>
A to nie słychać.
Ej, ja nie wiem, co jest. Przez cały czas mi dobrze działało i znowu kurna się coś krzaczy.
Hej, słuchajcie, słuchajcie!
No, kurde.
Zwiniesz, robaku.
No do kurwy.
O Jezu. O. Ale jaka muza tu leci w ogóle, starasz się boję trochę, kurde. Tak.
Trochę przejebanie, no.
Jednym tym, kurde. Dobrze. O, jakaś... O, dobra, o, czyli zajebiście, czy to jest fajne, kurde.
Kurwa ten czart. Kurwa ten czart.
Ej, skąd ja mam wiedzieć, które to są moje jednostki roju, bo ja nie wiem.
Nie mam pojęcia. No zmarnowałem kartę i to mocno właśnie w tym momencie.
Już kopię wszystkich twoich jednostek roju na polu bitwy. Kurde, stary. Weź się opany.
Obiecuję ci szybką śmierć.
No, kurwa. Masz za swoje.
Kurwa.
<laughs> Powitamy.
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!
Powitamy, powitamy. Czy nie miałem żadnej jednostki roju?
To z...
<laughs> Sprawdzić.
Jakieś ostatnie słowa?
O, stary.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Ty znowu mi przyzwiesz?
No kurwa mać, przyzwałem mu jedenastkę. <laughs> Dlaczego ta jednostka tak działa, zjebanie? Przecież to jest jakieś spierdolone.
<laughs>
Czemu ta kapłanka Frey tak kurwa działa, zjebanie?
No bo możesz coś przywołać i potem na przykład zniszczyć coś pewnie, wiesz, jak masz dobre combo, nie?
Mm.
Czy coś.
Ale to jest zjebana, to jest najdurniejsza karta.
Kurde, no Nexos, musisz trochę poćwiczyć, bo wiesz.
Najdurniejsza karta, jaka istnieje.
Kurde, i ciebie na tego gwinta wzięli, ja nie wiem.
Nie wzięli mnie właśnie.
Nie, nie wzięli.
A, no to właśnie.
<laughs> Nie.